Co to jest? Wędka.
No, dzisiaj będziemy łowić rybki.
Depczesz mi po tym, po kartce do przebierania.
Kurwa, dole, karton zdeptany w <laughs> karton do przebierania.
Gościu. Muszę na czymś nogi postawić.
Ja bym to pokazał widzom. Dzisiaj ten, sandacze z Werta. Łowiliście z Werta kiedyś?
To jest takie łatwe łowienie, bo podstawiasz przynętę pod sam pysk.
No i dzisiaj z przewodnikiem.
A przewodnik spóźniony.
No, obstawiam dzisiaj za under 7,1. Właśnie to jest najciekawsze, że jest strasznie ciężko pobić tą siódemkę, nie? I większość sandaczy to jest właśnie do 70, ale jak już pobijesz 7, to już jest bliżej 80, nie? Tak zazwyczaj, no.
Tak? No to oby. Jakbym chociaż 6,5 złapał, to bym się cieszył.
Bo ty masz ile dokładnie?
3, 61 bodajże. Sandacz.
No to nie przeszkadza.
No musiałbyś na klucza wykręcić. Łby będą miały powyrywane.
Zobacz, jak ona się wygina, wiesz, tak do góry.
Żeby nie jebła,
Jakbyś miał suma ciągnąć.
Dzisiaj widzowie nie ma żartów, jest naprawdę zimno. A nie chciałbym być chory. A jeszcze czeka mnie powrót w nocy do Poznania. Ma być pizgawica, boję się, że będzie ślisko jak... Na co tam się robi? Na jaskółki, nie?
Głównie.
Nie mam jaskółek.
Ale ja mam. W razie czego. Pewnie Wiczy też. I Szapkizy.
Masz ten? Odchoczacz?
Co mam?
Odchoczacz masz?
Nie mam. Odchoczocza?
Co?
Nie mam, ale ty masz. No i pewnie tam jest na łodzi.
Jest? Mówisz, że będzie?
No myślę, że nie masz co w ogóle cokolwiek.
No dobra, to nie biorę nic. To jest te puste pudełko welo.
Nie ma co. To co? Jak ty się zapatrujesz na dzisiejsze łowienie? Jakie nastawienie?
Zapatruję się tak, że dzisiaj walimy sandacza metrowego na łeb. Tak po jednym na głowę i możemy wracać.
Tak go zatniesz, że samą głowę wyciągniesz?
No nie, no nie no. Razem z ogonem. Miejmy nadzieję.
I jeszcze go zjemy później.
Tak jest. Kiedy miałam lat 15, nie wiedziałam, co to świat. On mnie ściskał i całował, a ja mu nie chciałam dać. O daj, daj, daj. O dupy daj. Chcę nam ryby wpierdolić, wypij stąd. I to już.
To zioma. Kocie, on nie ma oka.
Jak nie ma oka?
No,
No dzisiaj musi coś siąść. Jak z Werta już nie siądzie, to znaczy, że jesteśmy p***y. Czyli procentowo jak oceniasz, ile mamy procent szansy na rybę?
99.
99%, ta, że chociaż jedna padnie. No dobra, to już brzmi ciekawie.
Jak to zabawa.
Ty tu będziesz łowił? To se rzucaj.
To nie da.
Co się nie da?
W sensie mamy takie przynęty małe, znaczy ja mam.
Ja muszę to nawinąć.
Widzowie, bo to jest taka akcja.
A on z której strony podpłynie?
No on przyjedzie i my idziemy tam do środka.
Aha, i on tam ma łódkę zwodowaną, ta? A, idzie chyba ktoś. To twój ziomek?
Tak.
O, no to chuj koniami. Jest i przewodnik.
Cześć.
Witam, Łukasz.
Sorry za kurwa spóźnienie.
Będą brały czy nie?
Będą.
Dajesz gwarancję?
Ja to zawsze biorę.
Właśnie złowiłem okonia na kasta.
Naliżyłem się.
I po co ci to było?
Co, chlałeś wczoraj? Oho. Ale tak ostro, ostro?
Ostro. Obawiam się, że...
Jaka była okazja?
Będziesz żygał do podbieraka?
Nie, że nie będę mógł prowadzić jeszcze. Bez okazji, byliśmy na rybach.
Na rybach kleś?
Świętowaliśmy.
No co ty, karpiosz, żeby chlać na rybach?
Werciarz.
To na wercie też się chleje?
Na wercie robisz co chcesz, masz.
Jak widać.
No tutaj.
Co? Ja tu? Kurwa, jakieś honorowe miejsce. Tak, zmienimy potem. Położę kamerę normalnie na przód, ten i ogarniemy miejsce. Na razie będziemy się przemieszczać i tak, więc zostanie tak jest.
Chcesz? Czy ty nie możesz? Co, chcesz grube chcesz?
Chcesz grubego?
Jest tak ciężko.
Co czujesz?
Się mega źle czuję.
Będziesz żygał?
Nie, nie aż tak się źle czuję.
No to aż tak się nie
Kac po prostu jest przepotężny.
16.
Kurwa, w tym kombinezonie, chłopie, północy spałem. Czyli czego nie można robić?
Co?
Czego nie można robić?
Teraz się nie da tego powiedzieć.
Teraz ci nie powiem, <laughs> bo sam dostanę bana. <laughs> I chuj se płyniemy. A biedaki se z brzegu łowią. <laughs> O.
Ja nie wiem.
Co?
A ty jakbyś miał wybrać? Mintis.
To?
Tak.
No to to.
<laughs> Ale to był twój pierwszy wybór, kurwa.
<laughs> Ale chuj, zmienię zdanie.
Ja pierdolę.
Ale tutaj majster ma zadbać o to, żebym złapał, kurwa, tak?
To też prawda.
Ale kurwa i dał w p***tero!
Trzeba się nagrać.
Sandacz, ty k***o! Teraz to dopiero p***i, k***wa. A za to ci powiem. Ile tu masz koni w tym?
Paliwo się skończyło. To ma 13,5.
Ja mam Merkura, ale 9,9, nie? Bo ja nie mam sternika.
A tutaj też nie musisz mieć sternika.
Tu nie musisz mieć sternika do tego?
Nie.
No. A od 10 koni nie sternik?
Chyba 10 kW.
A od 10 kW, no. No to co innego.
Co to jest KW?
Kilowaty.
Aha.
Jak ty żeś zrobił, że to zasysa? Ma jakaś wyższa fizyka k***a, jakaś.
Nie mam tego pojęcia. Masz taką końcówkę?
No. Te, ja
Znalazłeś nowy patent.
A jakbyś, kurwa, czy co hipotetycznie, nie? Jakbyś b***ał lachę taką końcówą, to wyście z niej wszystko? Zassałoby ją, co?
Jest szansa, że gówniak by wpadł tutaj.
No i chuj.
I połowiony. Na pompkę będzie miło.
Nie no mówię, no.
A miałeś tak już?
Jeden musi wskoczyć i pchać łódkę.
O.
No kurwa. Zero jej dał. O, zaraz napierdziałem sobie w kombinezon, będzie ciepło jak chuj.
Weź sobie to ściśnij teraz. <laughs>
O to taki mało, nie, doszło, czuję, że je, ale tak mało.
Nie dochodzi? No i tutaj jest ledzik, nie?
Te łowie, no jest LED i LED bar chyba jest, nie? No. I generalnie no, na wercie chodzi o to, żeby było widać tą, będzie widać echosondę, nie? Bo to na echosondzie się wszystko dzieje. A jak już rybę uda się wyciągnąć, to ją będzie widać na łódce. Rudy. Baronek! Baronek, a co ty tu robisz?
Wyleć sobie to.
Baron!
Ja?
Dzinold cię wyjechał z chaty? Chodź, baron! Weź, wrócisz do Poznania.
Kurwa.
Łysy śmieć kota wyjebał do Szczecina.
Dobrze.
Pana to co ja łowiłem.
<laughs> Żartuję.
Na kabanosa? I co, wzięło coś?
Jak to wygląda?
Jedno branie miałem.
Jak to wygląda?
Kabanos z głową chuj. Zaraz ciemno będzie. No ma być ciemno, kur...
O to chodzi właśnie.
Przecież po ciemku się łowi sandacze.
To jest główne założenie.
Szczupak, szczupak, nie daj się, nie daj się.
Dorzuta to nie kwiat. No idzie.
Ale kurwa, ta chmura z tyłu tam.
Dobra, zaczynamy.
Zaczynamy.
No i Wici musisz wytłumaczyć.
No, musisz opowiedzieć, o co chodzi.
Ua.
A to na żywo, to widać, jak ja podnoszę i to się kur...
O to w tym chodzi.
Ja pierdolę, kiedy dojebane.
Dobra, i teraz na dół dajesz.
Musisz być tak perfektnie przy dnie, nie?
Teraz na dół, ta?
Tak. Tak jak rękę.
Pa, wychodzi mi sandacz.
Nice.
Ta, ma tu.
Wędkarz Maciek. 3 złote. Jak tak widzę, jak lowicie, to aż mi się przypominają połowy ze starym, też w nocy, też z łódki, tyle że metoda na prąd.
Staraj się prawie w ogóle nie ruszać wędką. Trzymasz plus minus taka głębokość i
Do wody, same pływały.
Dobra, kurwa, pierdolisz w tym donejcie, wypierdalaj.
zazwyczaj sandacz będzie takim żółwiem, takim pagórkiem na dnie.
Żółtym, no, przyklejone siedzą. Tu twój idzie za tobą coś?
Tak.
Ty jak śledzi, kurwa, jebany.
No jakiś 5,5, 60 może miał. Bo Tuszol teraz ty napłyniesz.
Jak będziesz przy jego pysku, nie? Jego pysk jest bliżej mnie, to musisz mu tak uciec przynętą, nie przy ogonie.
Zobaczył cię.
A on dalej mnie goni.
Ta.
Aha.
Kurwa, goni, goni ci te! I co, ty, czemu? To jak gra komputerowa, kurwa.
Patrz, masz tego sandacza, widzisz, pomiędzy nami? Do góry.
No, tu, no.
Tylko że on chyba cały czas mnie goni.
Jebany.
Ryj ma zawsze pod nurt, czyli nurt jest stamtąd tam. Czyli będzie
Okej.
Masz go przy sobie.
ryba ustawiona pyskiem po prostu o tak. Dlatego zawsze jak masz pagórek, dopiero za rybą pukasz delikatnie.
Dziubnij.
Idzie ci coś powoli.
I do góry podbijaj, bardzo leciutko, bardzo delikatnie.
Daj do góry, do góry bardzo powoli.
To było za mocno.
I pracuj tylko i wyłącznie kołowrotkiem. Wędką nie.
A.
Poczujesz to mocne zacięcie i teraz ucieknij. Leciutko do góry. Nigdy nie podstawię mu pod mordę.
Nie chciał.
Nie możesz opuścić przynęty, to jest najważniejsza rzecz.
Nie mogę.
Nie możesz. Jak już ryba jest zainteresowana, zero opuszczania przynęty, bo po prostu żadne pożywienie nie leci po prostu w drapieżnika.
Aha. No.
Cały czas jakby uciekać, nie?
Czyli żaden żywiec, okoń, cokolwiek po prostu będzie spierdalał.
Czyli cały czas muszę robić takie wrażenie uciekającej ryby.
Tak. Czyli uciekasz do góry i co jakiś czas robisz przerwy.
Kurwa, no był i se poszedł. Tu se coś płynie, kurwa. Jakieś gówno.
Ważna rzecz, jak będziesz uciekał rybie, nigdy wędką do góry.
Aha, tylko kołowrotkiem.
Bo jak powiedzmy będziesz miał taką sytuację, że będziesz miał tutaj, to już możesz mieć problem z wcięciem ryb.
No. No, bo tu już nie ten. To serio musi być takie mocne zajebanie w górę?
Mocno.
I ryja nie urwał. A miałeś kiedyś tak, że kurwa, jak se ten i znienacka coś i na przykład zajebał?
Tak, często się zdarza, tylko że latem częściej, kiedy temperatura wody ma około 18-20 stopni.
Aha.
Teraz też mieliśmy, nie?
Słucham?
Teraz też mieliśmy.
Wracaliśmy, no.
To jest zaczep?
Nice. Osmo. 3 złote.
To co, nad nim poprowadzić?
Tuszol, jak ty z takim sprzętem dzisiaj nie złowisz ryby, to ty jesteś nie wędkarz, zmień hobby.
Lepiej Opuść jeszcze. Często ryby są za zaczepami.
No, też mi się tak wydaje właśnie, że będzie trzeba zmienić. No, bo one często w jakichś konarach siedzą czy coś, nie?
Ładnie. Przytrzymaj jeszcze, przytrzymaj, puknij.
Od góry do dół.
<laughs> To, nie, źle sobie kurwa pukłem.
Zajebiste.
Opuszczaj od razu.
Kurwa, myślałem, że to będzie zupa z rybami, ty, a tu kurwa jedna ryba na razie była widoczna.
Znikam. Weź, bo mam wyjście.
Ty, idzie ci, no.
Ale znika mi ten. Dobra.
No takie niechętne są te kurwy.
Typowy sandacz.
Obserwuję, obserwuję, nie chcę zajebać. Widzicie, widzowie, tu? Tu się dzieje akcja.
Weź mu podbij.
Podwijam leciutko.
Teraz ty podbij, Tuszol.
Zrobiłem.
O, uciekł.
Zrobił jakiś większy?
On miał 7 dyszek. 7, 5 może nawet.
Co za kur...
Ja się nie stresowałem, bo myślałem, że był mniejszy.
Nie wiem, mam jakąś klątwę na sobie.
To są sandacze wszystko? O, idzie. Nie.
Co to jest?
Czy idzie? Tak się podniósł, ale... Ty jest fajny chyba. Ty, zobacz, misiu.
To jest kurwa pajcur chyba.
Poszczapił ci.
Misiu. Kurwa, duży. Duży co? Jebnij. Osuń mi to szybko. A. To wąchaj. Ty. Jest to 180 chyba.
Daj na to, nad to, nad to, nad to szybko.
Ile tu ryb jest? Pierdolę, wąchaj.
Ty, no kur...
A idzie znowu. Ten sam. Tuszol mi zasłania, nic nie widzę, kurwa.
Teraz ci jebnie. Fajnie idzie.
Jebnie? Nie.
Szedł fajnie na początku.
Nice.
Przecież to jest 80.
David.
No dalej nie idzie, kurwa.
Złote.
Zniechęcił się, odpłynął.
Co to, drugi, kurwa?
Ty drugi pan, no.
Czyli bolenie.
Bolenie?
Tak. Jak parami to bolenie.
Ona parami, tak? Zazwyczaj. O, fajnie to widać, jak idzie za przynętą. Dobre to. Można podhaczyć? Nie można. <laughs> Na szarpaka kurwa zajebać.
Po co mi atraktory, jak ja takie gumy stosuję?
Kuma z kabanosa i
Jest rybu.
Jest sandacz i idzie za mną.
Uha.
O co to jest? 90? Co to jest?
ty idzie.
Dwa tam.
Dwa.
Nie uderzy, bez szans.
Ale lufa jakaś ładna chyba już, no?
Spróbuj mu agresywniej poprowadzić trochę. Agresywniej, szybciej do góry.
No czekaj, podbiłem szybko. Ja pierdolę, ale mi było gorąco. Weź go, Tuszol jest twój.
Nie, za nisko, za nisko, do góry.
No, na łeb mu spuściłem.
Widzisz go?
Aha. Co za kur... Se poogląda i nie je. Jak już zanim podpływa, to mógłby pierdolnąć, nie? Niezdecydowane te sandacze.
Idzie. Nie, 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 do góry, do góry.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Zwijaj.
Mason. 3 złote.
Zwijaj.
Tuszol, ty jesteś podpięty do respiratora, ze tak pika ciągle.
Zwijaj, zwijaj. Stop. Zwijaj do góry. Do góry.
Co za śmieć.
Stop, stop. Uderzy.
Do góry, do góry, do góry. Za długo mu dajesz. Aj.
Kurwa mać.
Był chętny.
Jest król wód, tak jak lew jest król dżungli.
Ja mu jeszcze tak jest.
Czyli muszę mu tak cały czas uciekać, tak delikatnie, delikatnie, tak?
Czekaj na chwilę wędkę. Pokażę ci, jak ja prowadzę. Może mam tutaj.
Mogę udawać sandacza.
Kurwa, widzieliście to widzowie i zjechałem.
Patrz na gumę.
Patrzę na gumę, no.
Cyk, cyk, przerwa. Pyk, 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 przerwa. Pyk, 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 przerwa.
Aha, coś takiego, dobra. I on w tych pauzach powinien zajechać, tak?
Ami. Tak jest.
No dobra, czyli tak samo jak się z podbicia robi ten. Tak się łowi.
Bardzo podobnie.
I im dłuższa pauza, tym gorzej.
Aha, dobra, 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 bo to wtedy nienaturalnie dla niego po prostu.
Bo on się długo zastanawia, to widzi, że to guma nie?
Wiecie, widzowie, to nie jest tak, że jak masz drogi sprzęt, to na 100% złapiesz rybę. To drogi sprzęt ma ci po prostu uwygodnić łowienie. A to czy złapiesz rybę, no to wiele czynników zależy.
Ja to często porównuję do pstrągów. To, że widzisz pstrąga, nie znaczy, że go złowisz.
No. Raz biorą, raz nie. Siedzą żule. O, pije nawet piwo.
Żebyś w łeb nie dostał.
O kurwa, jest.
Że im kurwa zimno nie jest, to ja nie.
Ja? Ja teraz wskoczę i się złapię. Też wyślę rok.
Imprezują, domówkę mają, kurwa. <laughs>
Mam stówkę.
Mostówka.
O, jebany.
Uniósł się.
Ale wyszedł szybko.
Atakuj go, kurwa.
Aj, ten był chętny. Ale jest obok drugi.
No co one tam mają takiego, że tak siedzą pod tym mostem, kurwa? To taka rybna odmiana żula. Coś ich ciągnie do tych mostów, kurwa. Jakieś kurwa zjady, karasie. Co to jest? Wędka.
Wędka jest wciąż.
Czemu wędka ci spadła do wody?
Nie wiem.
Gdzie ona jest?
No, zanurzyła się w wodzie już chyba.
Ona jest na wcale chyba.
Poszła tu. W silnik poszło.
Ja pierdolę.
Kręciła się.
Nie dosięgnę.
To nam.
No i po wędce i tak.
To wyciągnij dziobówkę.
Dziubówkę wyciągnij, no.
Nie jestem w stanie, bo nie mam ręki.
Właśnie, coś przytrzymaj dużo.
Musisz podtrzymać wędkę. Dobra. Fajna była.
Odcięło, a nie, masz ten.
Co tam się wydarzyło?
Plecionkę mu wciągnął ten. Ja tak obstawiam. Że silnik wciągnął ci plecionkę i...
Bo ty zostawiłeś gumę w wodzie?
Chyba?
No na to wychodzi.
Weź haczyki popraw. To nie odpłyniemy.
Mówię.
Ile w p***e?
Nie wiem, kijek. Tak nie miał trzech przelotek, ale do Werta był fajny.
Wow.
Ale jebo, jak tą wędkę.
I reklama się włączyła śmiesznemu i nie widział. <laughs>
Wędkę jak wciągnęło, kurwa.
Ty, ale wyjechał, ja patrzę, co?
Ja mówię, co jest, kurwa, ryba jeb, czy co?
Co tu się kurwa odje... Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem.
No, to masz ten kij, masz i se łów na razie.
Ja?
A no. Ja sobie popatrzę i pogrzeję paluchy.
Co? Nie widać mnie w ogóle.
Ole suś.
To jest ty!
Ty, zaciekawił się.
Weź mnie, kurwa.
O, sum. Szybkie przeprowadzenie. Czad.
Odpłynął.
Takiego to od ogona trzeba.
Jeb... Ale ładny był.
Chuj.
Spory, no. Życzyli ci połamania i połamałeś, kurwa. Tylko nie na rybie.
Dzisiaj właśnie też ziomek do mnie powiedział połamania. No ja mówię dzięki, na rybie.
O. I chuj. Nie jest lekko, kurwa, łowić ryby. Widzowie, widzicie. Zobaczcie, jak ja się, widzowie, poświęcam dla was. Siedzimy, kurwa, zimno jak chuj. Warunki są jakie są. I tylko po to, żeby dostarczyć wam content, a wy siedzicie w ciepłym domku.
To co kurwa? Psuliś.
Sum.
To jest żółw.
Widzicie, widzowie? Tu jest sum.
Żółw morski. Czekaj, bo ja go haczę.
Daj go za podhacz.
Ale on ucieka.
Kładzie się na dno.
Ty, obstrał się. Obstrał zbroję. Nie, nie ze mną ten numery.
Następny.
Jak się chowa, kurwa, no co?
Zakopał się w piachu. Dobra, widzowie, dziękujemy bardzo za dzisiaj. Co? No 2 dni w Szczecinie. Ja osobiście ani jednej ryby, ale tutaj no sandacze jednak no są, ale dzisiaj nie żerują. Wczoraj też nie żerowały, jest lipa. Ale to nie wykluczone, że się nie pojawimy jeszcze w Szczecinie.
I nie zrażaj się tu,
Tak, ja się nie zrażam. Także jeszcze pewnie wrócimy. Najbliższe łowienie będzie już chyba i w Holandii. Także panie Zarecki, dziękuję bardzo za gościnę.
Czekaj.
Wiciu, dziękuję bardzo za dzisiaj, za udostępnienie sprzętu.
Po mojej stronie przyjemność.
No. I co? Żegnam wszystkich, pa pa.